Pan prezydent Andrzej Kosztowniak w ubiegłym tygodniu wydał broszurę, osobistą broszurę, za grubo ponad sto tysięcy złotych, w której to chwali się osiągnięciami w ciągu dwóch swoich kadencji, czyli w ciągu ośmiu lat. Natomiast tygodnik Polityka niedaleko wczoraj wydał ranking miast polskich, ranking jakości życia miejskiego. I oto Radom znalazł się nagle na czterdziestej dziewiątej pozycji, czyli nieustannie spada. Proszę Państwa, wyprzedzają nas takie miasta, no już o Kielcach nie mówię, bo to przepaść, e, ale nawet Piotrków Trybunalski, prawda? Lublin, dwa razy przepaść. Rzeszów, proszę Państwa, to już jest w ogóle kosmos. My na czterdziestym dziewiątym miejscu, Rzeszów na czwartym miejscu. A jeszcze, jak pamiętam, dwadzieścia lat temu, to z Rzeszowa chcieli się ludzie przeprowadzać do Radomia, bo to w Radomiu właśnie czuło się, że to jest miasto, żyjące miasto. No niestety, w tym razem jesteśmy na czterdziestym, Rzeszów jest na czwartym miejscu. Proszę Państwa, jeśli chodzi o y, ocenę samorządności, w Radomiu dwadzieścia siedem przecinek trzy procent społeczeństwa y, ocenia pozytywnie nasz radomski samorząd. No skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? Oczywiście nie mogę pominąć w tej relacji sprawy ograniczenia handlu w niedzielę i konsultacji, które odbyły się w ostatnią zimę. Trwały dwa miesiące, wzięło w nich udział ponad dziesięć tysięcy mieszkańców. Przypominam, że w zwykłych konsultacjach bierze udział między czterysta a pięćset osób, więc tutaj radomianie wypowiedzieli się dość reprezentatywnie i większość określiła się za ograniczeniem godzin pracy handlu w niedzielę. Już pominąwszy, jaki byłby efekt tego głosowania, ale chodzi o sposób załatwienia tej sprawy. Po pierwsze, w innych konsultacjach miasto bierze pod uwagę głos społeczeństwa. Wtedy, kiedy oczywiście jest mu wygodny. Wtedy, kiedy nie jest wygodny, zamiata to pod dywan. Po drugie, apelowali w tej sprawie biskupi, wszyscy radomscy proboszczowie. No niestety dla Prawa i Sprawiedliwości nie miało to żadnego znaczenia. Po trzecie, złamał Prawo i Sprawiedliwość trzecie przykazanie, Dzień Święty Święć. Po czwarte wreszcie jest również przeciw rodzinie, dlatego że większość matek zwyczajnie chce w niedzielę spędzić z dziećmi. Ja pamiętam w tym roku, przed pierwszym czerwca, wiele kobiet pytało mnie, dlaczego my musimy w sklepach pracować w Dzień Dziecka. A to był właśnie Dzień Dziecka. My powinnyśmy być właśnie z naszymi rodzinami, a niestety musimy siedzieć przy kasach. Niestety dla Prawa i Sprawiedliwości to akurat się nie liczy. Dziś nie ma już większego znaczenia, jaki byłby efekt głosowania w sprawie ograniczenia czasu pracy handlu w niedzielę. Najważniejsze jest co innego. Najważniejszy jest brak odwagi radnych nad podjęciem dyskusji w tej sprawie. Ten serial Radomskie Porachunki mógłby trwać jeszcze długo, mógłby mieć bardzo dużo odcinków, bo spraw niezałatwionych i do załatwienia jest niezwykle dużo.
Najważniejsze, co będziemy chcieli zrobić w przyszłej Radzie Miejskiej, wprowadzić kodeks honorowy samorządowca, kodeks honorowy radnego, po to, żeby radny nie zatrudniał się w spółkach miejskich, żeby prezydent nie zatrudniał rodzin radnych i żeby to nie było jedyne źródło utrzymania dla radnego. Dotychczas w Radzie Miejskiej mieliśmy dwóch przedsiębiorców, dwóch pracodawców. Skądże więc Rada Miejska ma wiedzieć, jak głosować, jak decydować o sprawach najważniejszych dla radomskiej gospodarki? Po prostu nie ma o tym zielonego pojęcia. Dlatego w Radzie Miejskiej musi być jak najwięcej pracodawców, tak żeby oni wiedzieli, jak głosować, by te miejsca pracy powstawały. Te wszystkie problemy i sprostać wszystkim zadaniom może tylko jeden kandydat. Robert Dębicki, przedsiębiorca, pracodawca, negocjator w sądzie okręgowym. To jest człowiek godny zaufania. To jest człowiek, którego ludzie szanują. To jest człowiek, który będzie dobrym prezydentem.